To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Premier Benjamin Netanjahu powiedział, że celem Izraela jest zajęcie całej strefy Gazy, by ostatecznie rozprawić się z Hamasem. Siły izraelskie zwiększyły skalę operacji wojskowej w regionie, prowadząc także uderzenia z powietrza i wzywając mieszkańców do ucieczki. W poniedziałek wydały komunikat do osób pozostających w mieście Chan Junus, by ewakuowały się do nazywanej tak przez Izrael strefy humanitarnej Al-Mawasi, ponieważ niebawem nastąpi, jak stwierdzono, bezprecedensowy atak.
Rząd Izraela deklaruje, iż celem bieżącej operacji w Gazie jest pokonanie i likwidacja Hamasu. Część członków rządu, jak chociażby ministrowie Smotricz i Ben-Gwir, otwarcie twierdzą, że chodzi o uczynienie Gazy niemożliwą do zamieszkania i zmuszenie mieszkańców do opuszczenia tego obszaru.
Tłumaczy Marcin Krzyżanowski, współpracownik Układu Sił. Jednocześnie Tel Awiw zezwolił na dostarczenie ograniczonej ilości pomocy humanitarnej do Gazy. W pierwszej kolejności wpuszczono ciężarówki z żywnością dla dzieci. Netanjahu przyznał, że enklawa jest na krawędzi zagłodzenia. Stwierdził, że decyzja o dopuszczeniu pomocy została podjęta pod wpływem presji międzynarodowej. Powiedział, że przyjaciele na całym świecie, w tym w amerykańskim kongresie, ostrzegali go, że nie będą w stanie dłużej mu pomagać, jeżeli mieszkańcy Gazy będą umierać z głodu. Wielka Brytania, Francja i Kanada zagroziły, że podejmą stanowcze kroki, jeżeli Izrael nie powstrzyma ofensywy w strefie Gazy i nie zezwoli na dostawy podstawowych produktów. Jednocześnie strona izraelska twierdzi, że pomoc humanitarna jest przejmowana przez Hamas.
Presja międzynarodowa, o ile nie jest to presja U S A, raczej nie doprowadzi do zmiany polityki rządu premiera Netanjahu. Żeby zmusić rząd Izraela do zmiany swojej polityki względem Gazy i zachodniego brzegu, konieczna byłaby bardzo, ale to bardzo zdecydowana i bezprecedensowa wręcz presja ze strony Stanów Zjednoczonych, na którą to obecnie się nie zanosi, aczkolwiek w najbliższej przyszłości może to ulec zmianie.
Zawieszenie broni pomiędzy Izraelem a Hamasem zostało zerwane w połowie marca. Tel Awiw rozpoczął wówczas trwającą do dziś ofensywę.
Zawieszenie broni zostało złamane przede wszystkim z powodu impasów w negocjacjach na temat uwolnienia zakładników i na temat przyszłości strefy Gazy. Zawieszenie broni, jak się okazało, nie miało szans przekształcić się w trwalsze porozumienie, w trwalszy pokój. Oprócz tego należy mieć na uwadze agresywną postawę części ministrów rządu premiera Netanjahu, którzy wzywają do ostatecznej rozprawy z Hamasem poprzez działania militarne. No i do tego należy, należy dodać fakt, że Hamas wciąż jest potencjalnym zagrożeniem dla bezpieczeństwa Izraela.
Unia Europejska ostatecznie przyjęła siedemnasty pakiet sankcji na Rosję. Uderza on w rosyjską flotę cieni oraz firmy i osoby, które umożliwiają Moskwie handel surowcami i prowadzenie wojny. W tym samym czasie i w koordynacji z Brukselą własne sankcje przyjęła Wielka Brytania. Rosja nie jest zainteresowana rozmowami z Ukrainą, gra jedynie na czas, powiedział niemiecki minister obrony Boris Pistorius. Jak stwierdził, w ostatnich dniach nasiliła ataki, co mówi więcej niż słowa. Europa powinna zatem zwiększyć presję na Moskwę. W podobnym tonie wypowiedział się szef francuskiego resortu obrony Jean-Noël Barrot. Ocenił, że Putin jest hipokrytą, który będzie prowadził kolonialną wojnę, dopóki nie zostanie powstrzymany. Barrot także jest zwolennikiem surowszych sankcji. Do ich nałożenia także przez Stany Zjednoczone wezwała Kaja Kallas, szefowa dyplomacji Unii Europejskiej. Waszyngton powinien to zrobić, ponieważ Moskwa wciąż nie zgodziła się na zawieszenie broni, które zaakceptował Kijów. Prezydent U S A Donald Trump po telefonicznej rozmowie z Putinem napisał w mediach społecznościowych, że Kijów i Ukraina niezwłocznie rozpoczną negocjacje w sprawie rozejmu. Kreml jednak zakomunikował, że nie został wyznaczony żaden termin graniczny początku i końca rozmów. Rosja rozbudowuje instalacje wojskowe przy granicy z Finlandią, donosi The New York Times. Zdjęcia satelitarne wykazały obecność śmigłowców bojowych w bazie wojskowej w pobliżu Murmańska. Nie widziano ich tam od dwudziestu lat. Z kolei w bazie lotniczej niedaleko Olenogorska odnotowano znaczny wzrost liczby samolotów bojowych. Na południe od miejscowości Ałakurti, pięćdziesiąt kilometrów od granicy z Finlandią, podobnie jak w Pietrozawodsku, pojawiły się budynki, w których prawdopodobnie przechowywane są wozy bojowe. W okolicach Kamenki w odnowionej bazie z czasów zimnej wojny zaobserwowano sto trzydzieści namiotów wojskowych. Finlandia obawia się, że Rosja może trzykrotnie zwiększyć zgromadzone przy jej granicy siły w ciągu najbliższych pięciu lat, szczególnie po możliwym ustaniu walk na Ukrainie. Putin zapowiadał utworzenie nowych zgrupowań w obliczu przystąpienia Finlandii i Szwecji do NATO. Helsinki w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zamknęły przejścia graniczne z Rosją, za powód podając napływ migrantów, według nich inspirowany przez Kreml. Liczba przestępstw na tle prawicowego ekstremizmu wzrosła w Niemczech o pięćdziesiąt procent, informuje Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. Szef resortu Aleksander Dobrindt powiedział, że będzie kontynuował walkę z tym zjawiskiem. W zeszłym roku odnotowano ponad osiemdziesiąt cztery tysiące przypadków naruszeń prawa motywowanych politycznie. Około dziesięć procent dotknęło polityków i działaczy kampanijnych. Ponad cztery tysiące zakładały użycie przemocy. Według władz niemieckich wzrost wynika z polaryzacji i radykalizacji obserwowanych w roku wyborczym. Niemcy wybierali reprezentantów do Parlamentu Europejskiego i do niektórych parlamentów landowych. Trwała też kampania wyborcza przed wyborami federalnymi. O dwadzieścia jeden procent do ponad sześciu tysięcy dwustu wzrosła liczba incydentów antysemickich. Dobrindt stwierdził, że jest to szczególnie niepokojące, biorąc pod uwagę odpowiedzialność Niemców wynikającą z historii. Jednocześnie ocenił, że wiele z tych przypadków należy łączyć z tak zwanym importowanym antysemityzmem, mającym związek z sytuacją w strefie Gazy i konfliktem izraelsko-palestyńskim. To było Espresso z Układem Sił. Więcej materiałów znajdą Państwo na naszym kanale w YouTube oraz na nowej stronie internetowej w w w kropka układ sil kropka p l. Tam także dostępny jest nasz magazyn w formie cyfrowej.